Witam serdecznie, z tej strony Nina, a w nadchodzącym tygodniu na kanale w poniedziałkowych horrorkach.
Młody, no przestań, daj mi ty... No. Ty, Avenger. Avenger Junior, przestań. No próbuję cię złapać, to nie jest takie proste.
W cyklu wtorkowe gry filmowe.
Bo to mnie tak dręczy trochę. O ja pierniczę, naprawdę. <laughs> Ja się będę musiała po tym leczyć. Gdzie my mamy teraz iść?
Środowe survivale skromnie oferują.
O, chyba trafiłam. W piętę! W piętę go trafiłam! Piętaszek, mówcie mi.
W damskie piątki grają panie. Tutaj coś jeszcze jest.
O! To jest ta, co mnie z nas śledzi. Ale kto to jest? To jest stare zdjęcie. To ten sekret ona zachowa dla siebie. O kurde, czyli ona nie żyje. Jak teraz to odłożę, ona będzie ze mną, prawda? <laughs>
Sobotnia przygoda zawsze niezapomniana? Prawie. Zapraszam serdecznie. Do usłyszenia. Pa, pa!